Nie czekają nawet do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Komisja Europejska już kombinuje, jak bocznymi drzwiami wprowadzić zakaz aut spalinowych już w dwa tysiące trzydziestym roku. Co to oznacza? Wypożyczalnie i duże firmy będą miały obowiązek kupować tylko i wyłącznie auta elektryczne, bez względu na cenę, infrastrukturę czy zdrowy rozsądek. Przecież to ukryte przyspieszenie Zielonego Ładu. Bez konsultacji, bez zgody społeczeństw. To szaleństwo uderzy w konsumentów, turystów i całą europejską gospodarkę. Ceny wynajmu, leasingu i transportu poszybują do góry. Bo przecież auta elektryczne są drogie. Serwisowanie kosztuje majątek, ładowarek wciąż brakuje, większości Polaków ledwo starcza od wypłaty do wypłaty. To nie jest ekologia, to jest ideologiczny plan, żeby biedniejszym zabrać prawo do poruszania się. Jeśli tego nie zatrzymamy, aut spalinowych zabraknie, pojazdy staną się towarem luksusowym. Wolność przemieszczania się będzie zarezerwowana tylko i wyłącznie dla elit, które mają willę z garażem z ładowarką.